Wszystko. Wszędzie. Naraz. Wiem, wiem, sezon oscarowy już minął, ale ten tytuł idealnie opisuje moje życie. Gdybym musiała opisać je jednym słowem, byłoby to tempo. Praca w marketingu to wieczna pogoń za trendami i deadline'ami, a także różnorodność projektów. To też praca z ludźmi, podwykonawcami, kontrahentami, lokalną społecznością i przede wszystkim z klientami. Musisz płynąć szybko i z nurtem, by się nie utopić. Musisz umieć odnaleźć się w każdej sytuacji. A w domu? W domu codziennie czeka na mnie troje moich wspaniałych dzieci. Tam też nie ma chwili na wytchnienie. Mimo to niczego bym nie zmieniła. Codziennie udowadniam sobie i innym, że my, kobiety, możemy realizować się w dwóch światach równocześnie. Możesz być świetną mamą, a jednocześnie odnosić sukcesy na polu zawodowym. Chcę być przykładem i inspiracją dla innych kobiet. To oznacza, że nie mogę stać w miejscu. Muszę ciągle się rozwijać. W marketingu pracuję od prawie 15 lat. Ponad 9 lat temu zaczęłam pracę w małej rodzinnej firmie, która w tym czasie przekształciła się w ogólnopolską markę. Zwłaszcza wtedy szukałam inspiracji i wiarygodnych źródeł informacji. Marketer Plus towarzyszy mi od pierwszego numeru. Był niezawodnym źródłem wiedzy, szczególnie na etapie awansowania na wyższe stanowiska, które zawsze wiązały się z większą liczbą zadań, szerszym zakresem obowiązków, większymi wymaganiami i odpowiedzialnością. Mam na imię Małgorzata i jestem dyrektorem do spraw marketingu w Polmak. Dziś już nie wyobrażam sobie mojej codziennej pracy bez Marketera Plus.